Cześć, z tej strony. Słuchajcie, od razu nagram drugi filmik. Taka sprawa. No, nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś wrzuciłem taki filmik ze strzelnicy. Krótki filmik, zdaje się, jesienne strzelanie braci z szóstej, czy coś takiego. Wrzuciłem taki filmik. O, czekajcie, muszę skarpetę na telefon założyć, bo straszny wiatr wieje i będzie pierdziało mikrofon. W każdym razie wrzuciłem kiedyś taki filmik, chyba nie wiem, z rok temu, czy z półtora roku temu, na którym tam strzelaliśmy sobie na strzelnicy znajdującej się w miejscowości Wąwolnica pod Lublinem. Tam z braćmi z desantu raz na jakiś czas sobie strzelamy. Regularnie odbywają się tam strzelania. To jest strzelnica w ogóle Ligi Obrony Kraju, pod jakby egidą Ligi Obrony Kraju. Regularnie sobie tam strzelamy. My strzelają sobie stowarzyszenia różne proobronne, weterani, harcerze, lokowcy, strzelcy, wszelkie tego typu organizacje, którym zależy na tym, by poprawiać zdolność obronną naszej ojczyzny, czy w czasach pokoju, czy w czasie wojny. Strzelnica jest położona w dosyć takim odludnym, można powiedzieć, terenie. Najbliższe zabudowania tam są, zdaje się, ponad 300 metrów od strzelnicy. Strzelnica się rozwija, powstaje coraz większe zaplecze tej strzelnicy, jeżeli chodzi o wygodę, bezpieczeństwo, no to tam było zawsze, ale jeżeli chodzi o wygodę strzelających i o wygodę okolicznych mieszkańców. Strzelnica działa prężnie i praktycznie cały czas jest obłożona ruchem. I tu pojawia się problem. Problem charakterystyczny dla społeczeństw, którym się w dupach popierdzieliło. Czyli pojawiają się głosy, że strzelnicę należy zlikwidować, bo na niej kurde strzelają. Od razu mi się przypomniała sytuacja, ostatnio, zauważcie, głośno tak jest o takich sprawach. Sytuacja lotniska w Krzesinach, gdzie startują, lądują i stacjonują nasze F-16. Okoliczni mieszkańcy albo należy zlikwidować lotnisko, albo F-16 mają nie latać, bo inaczej to do sądu podamy, do Trybunału w Strasburgu, bo jest za głośno. <laughs> Pomijam fakt, że lotnisko w Krzesinach istnieje już bardzo długo. No bo to nie o to chodzi. Ludzie, którzy tam się budowali, którzy tam mieszkali, mieli świadomość, że wraz z postępem technologii, oprócz kukuruźników, które latały tam w latach 50., jest szansa, żeby później zaczęły latać samoloty odrzutowe. I latały. Teraz latają F-16.
Być może będą latać jeszcze jakieś inne samoloty, bardziej głośne. Ale ludzie, nie czując wstydu żadnego, chcą likwidacji lotniska, bo jest za głośno. O co kaman? To samo ostatnio czytam o Żaganiu. Mieszkańcy Żagania, a Żagań, przypominam, to jest jeden z największych poligonów w Europie, nawet nie wiem, czy nie największy poligon artyleryjski i pancerny. Żagań, Świętoszów, te klimaty. Mieszkańcy Żagania są oburzeni, bo czołgi stacjonującej tam brygady pancernej tak strzelają, że jest za głośno. Poligon w tamtym miejscu istniał jeszcze za czasów III Rzeszy. Niemcy też tam strzelali. Bez przerwy tam od kilkudziesięciu lat, nie wiem nawet kiedy, od kiedy, no ale na pewno w latach 30. XX wieku już tam był poligon, czyli już bez mała 80 lat przynajmniej, tam istnieje poligon i odbywają się strzelania. Kiedy stacjonowała tam Armia Czerwona, nikt nawet nic nie powiedział słowem, mimo że rakiety latały nad okolicznymi wioskami. Kiedy ja byłem w wojsku, strzelaliśmy tam, kurczę, nasza brygada strzelała tam z moździerzy, z dział bezodrzutowych przeciwpancernych, ze wszystkiego. Czołgi napieprzały, samoloty latały, wybuchy były, kurna. I o, śmieciara mi przyjechała moje śmiecie zabrać. I nikomu przez łeb nie przeszło, żeby protestować. Ale teraz, nie wiem, czy to jest znak czasów, czy po prostu ludzie stali się jacyś delikatni, ewentualnie mają w dupie dobro ogólne, dobro ojczyzny i tak dalej. Protestują. Zlikwidować poligon, bo my tu, kurna, nie możemy żyć. Pomijam fakt, że gdyby tam w tym regionie Żagania i Świętoszowa zlikwidować brygadę pancerną, to ludzie musieliby wpierdzielać trawę, bo by nie mieli za co jeść, bo nie mieliby pracy, ponieważ tam wszystko opiera się na tych garnizonach, które są. <clears throat> Całe zatrudnienie, mieszkańcy i tak dalej żyją z tego po prostu, że tam są poligony. No ale kto do cholery wpada na takie durne pomysły? Są pewne rzeczy, takie jak na przykład wspomniana na początku przeze mnie strzelnica w Wąwolnicy, gdzie działają one dla dobra wspólnego. I no nie wiem, no być może ja jestem innego typu człowiekiem, ale ja uwielbiam, jak słyszę strzały. Uwielbiam być na strzelnicy, uwielbiam huk. <laughs> Jako dzieciak mieszkałem zaraz obok lotniska wojskowego, lotniska pierwszego pułku lotnictwa myśliwskiego Warszawa pod Mińskiem Mazowieckim. Przez parę lat tam mieszkałem. Potem mieszkałem na Bemowie jeszcze w czasach, kiedy warszawskie Bemowo to takie osiedle, gdzie było lotnisko wojskowe, jest do tej pory zresztą MSW chyba lotnisko. Ja mieszkałem tam jeszcze w czasach, kiedy z pasa startowego startowały samoloty odrzutowe TS-1, 11 Iskra i jak od siebie z okna otwierałem okno swojego pokoju, to 40 metrów dalej startowały samoloty odrzutowe.
W życiu nikomu przez to przez głowę nie przyszło, żeby protestować. No nie wiem, może ja jestem dziwny. Teraz mieszkam w okolicy, gdzie jeżdżą głośne śmieciarki, należałoby ich zakazać, bo przeszkadzają mi nagrywać filmy. Mieszkam w okolicy, gdzie sąsiad uwielbia pracować w drewnie i napieprza młotkiem non-stop. Należałoby zlikwidować sąsiada w takim razie. No ludzie. Wraz z kolegami żeśmy zrobili rozeznanie, kto właściwie tam protestuje w tej wąwolnicy przeciwko istnieniu tej strzelnicy. Okazało się, że to nie mieszkańcy, którzy mieszkają blisko, tylko mieszkańcy, którzy mieszkają w pewnym oddaleniu od strzelnicy, 2 do 3 kilometrów. I najczęściej są to kobiety. Kobiety, które narzekają na hałas, że tam nie można wypocząć w niedzielę, bo nawet w niedzielę się strzela. No, moje drogie, dlatego, że weekendy to jest jedyna pora wolna, w której ludzie pracujący ciężko dla dobra ojczyzny mogą swój wolny czas poświęcić ku temu, by niektórzy spełniać swoje aspiracje hobbystyczne, czyli postrzelać, a niektórzy po to, żeby się szkolić, żeby w razie jakiegoś konfliktu zbrojnego można było z bronią w ręku stanąć do obrony ojczyzny. Ale wy tego nie rozumiecie. Tam tym protestującym, przede wszystkim kobietom, przeszkadza najprawdopodobniej to, że po prostu ich mężowie w sobotę zamiast sprzątać kurna obejście i ścierać kurze, to wolą wyskoczyć sobie na strzelnicę i popykać do tarczy. Na tym polega problem. Prowadzący tą strzelnicą mój kolega i stowarzyszenia, które z tej strzelnicy korzystają, wystosowały pismo do wójta, żeby poważnie podszedł do sprawy, żeby zbadał, czy strzelnica stanowi większe uciążliwości dla mieszkańców, czy większe korzyści. No i zobaczymy. Czekamy na decyzję wójta. Wójt, jeżeli będzie myślał o swoim wyniku wyborczym, może <laughs> wydać decyzję o zamknięciu strzelnicy na przykład, chociaż tych protestujących nie jest tak wielu. Ale najgorsze w tym jest to, że w ogóle takie głosy się pojawiają. No kurczę, no ludzie, umówmy się. Są pewne rzeczy, które działają dla dobra wspólnego. Czy jeżeli ja, nie będąc chrześcijaninem, słyszę napieprzające dzwony kościoła nad ranem, kiedy chcę się wyspać, protestuję, bo mi to przeszkadza spać i każę zamknąć kościół, mnie to wkurwia? No nie. Dlatego, że żyj, daj żyć. Dlatego, że daj żyć i pozwól żyć innym. O to chodzi. Trzeba mieć poczucie jakiejś społecznej solidarności.
I wtedy będziemy mieli tutaj zieloną wyspę, jak mówił dzisiejszy król Europy. Także tak. <clears throat> Słuchajcie, nie wiem, jakie jest wasze zdanie, czy jak wy patrzycie na coś takiego, że ludzie protestują, czy tacy ludzie, znaczy oczywiście protestować mają prawo, no ale czy to jest w porządku protestować przeciwko, nie wiem, lotnisku wojskowemu, przeciwko poligonowi, przeciwko strzelnicy? Czy to jest obywatelska postawa, taki protest? No widzicie, sam nie wiem, bo z jednej strony tak, no bo obywatel ma świadomość, że może protestować jako obywatel, ma do tego prawo, ale z drugiej strony, czy to jest słuszna obywatelska postawa? Ciekaw jestem waszego zdania i moja prośba do, jeżeli ktoś ogląda mnie z okolic Wąwolnicy, też się wypowiedzcie tutaj pod tym filmem, <clears throat> proponuję w komentarzach. I prośba do pana wójta, jeżeli by przypadkiem obejrzał ten film. Proszę porozmawiać z księdzem. Proszę porozmawiać z księdzem, drogi panie wójcie. Taką samą radę dawałem moim kolegom prowadzącym tą strzelnicę. Ksiądz.
No, oczywiście mi się bateria musiała wyczerpać. W każdym razie prośba i do moich kolegów, i do pana wójta, który być może będzie oglądał ten filmik. Trzeba porozmawiać z księdzem, z miejscowym księdzem proboszczem, który na pewno zna historię Wąwolnicy i wie o tym, że tragiczne losy Wąwolnicy w latach komunistycznego terroru zaraz po wojnie być może nie są znane okolicznym mieszkańcom, szczególnie napływowym. Może wpłynie na nich i wytłumaczy tym przeciwnikom strzelnicy, że dobrze mieć jest przeszkoloną, umiejącą obsługiwać się bronią lokalną społeczność przy boku. Pomijam już fakt, że bytność tych dziesiątek ludzi, którzy z tej strzelnicy korzystają, może wpływać bardzo dobrze ekonomicznie na ekonomię tej niewielkiej w sumie miejscowości. Pozdrowienia dla wszystkich miłośników strzelania. Pozdrowienia dla moich braci z desantu i pozdrowienia dla Wąwolnicy oraz wszystkich innych miejsc, które muszą borykać się z niepatriotycznymi przeciwnikami hałasu. Na razie trzymajcie się i czekam na odzew. Cześć.